Mam na imię Kasia, przyjechałam z Goleniowa. Mam lewostronny skośny rozszczep twarzy. Przyjechałam do pani Magdy Bogulak, żeby poprawić to, co jest niedoskonałe.
Tutaj u Pani zrobimy naturalny bardzo kolor ust, ponieważ nie ma Pani rozszczepu wargi, tylko skośny rozszczep twarzy. Wyrównamy tylko asymetrię ust i nadamy im naturalny kolor.
Irena jest the best. Jest z nami od 20 lat, robi zawsze przepiękne usta i dzisiaj robi takie usta, że nawet na mnie robią wrażenie. Myślę, że będzie Pani zachwycona. Pani Kasiu, usta są, jeszcze Pani nie widziała, ale tak naprawdę to myślę, że Pani się bardzo, bardzo zdziwi. No dobrze, nie przeszkadzam, pracujcie.
Dziękuję bardzo, że mogłam skorzystać i wziąć udział w akcji Sercem Malowane. Chciałabym podziękować pani Magdzie Bogulak, pani Irence, która mi zrobiła piękne usta. W życiu nie pomyślałabym, że mogłabym mieć takie usta. Jeszcze jest szansa, że będę miała zrobione blizny, więc bardzo mnie to cieszy i zapraszam wszystkie dziewczyny, panie, które mają podobny problem i chciałyby coś z tym zrobić, to wierzcie mi, że tutaj się da to zrobić. I zapraszam serdecznie. I pani Irence dziękuję, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję.
Jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w tak wspaniałej akcji. A największą nagrodą dla mnie to jest to, że po włożeniu części mojego serca mogłam wywołać tak piękny uśmiech na Pani twarzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs>